Do tej pory mieliśmy tutaj wartość ciągu znakowego, tak, czyli po prostu tekstu w naszej zmiennej. Natomiast teraz powiemy sobie o innym typie danych, który można zak- zaklasyfikować jako wartość prawda i fałsz. Czyli mamy tak, tutaj mamy tą naszą zmienną imię, zostawmy sobie to. Spójrzmy na naszego, na nasz szablon, na naszą stronę, jak to wygląda. Mamy tutaj w prawym górnym rogu, mamy tak fajnie tutaj tak wyświetlony jakiś home link, jakiś dropdown. Powiedzmy, że chcemy zmienić ten tekst home, żeby wyświetlał nam, czy jesteśmy zalogowani, czy też nie. Czyli w przypadku, kiedy jesteśmy zalogowani, to jest oczywiście takie uproszczenie, ale jesteśmy zalogowani, to wyświetla nam tekst jesteś zalogowany albo cześć Mikołaj, tak, czyli nasze imię. A jeżeli nie jesteśmy zalogowani, to wyświetla nam komunikat na przykład zaloguj się, czyli po prostu taki hiperłącze do formularza logowania. Tak więc spróbujmy to zrobić. No to jak to zrobić? Przechodzimy sobie troszeczkę wyżej. Tutaj mamy ten nasz home, to sobie schowamy, żeby nam nie przeszkadzało. Tutaj mamy ten nasz home. My sobie tutaj zaraz po zakończeniu tagu body otwórzmy sobie kolejny tag P H P. Oczywiście ten tutaj cały czas jest z tym naszym głównym tekstem, tutaj nic nie zmieniamy i wprowadźmy sobie zmienną. Tutaj oczywiście znowu posłużę się takim uproszczeniem i po prostu po polsku będę tę zmienne nazywał, czyli czy zalogowany. Tutaj mam taki ciekawy sposób pisania, czyli zaczynamy od małych liter, jeżeli wchodzimy w nowe słowo, czyli nasza zmienna, nazwa naszej zmiennej jest dwu, dwuwyrazowa, to nowe słowo zaczynamy, nowy wyraz zaczynamy po prostu od wielkiej litery i przypisujemy sobie wartość false, czyli fałsz, nieprawda, tak? Więc tutaj oprócz fałszu oczywiście może być prawda, czyli true, tak? My na razie zrobimy false. I teraz co my możemy zrobić? Możemy zrobić komunikat, czyli komunikat równa się i tutaj oczywiście zastosujemy podobne, e, podobną rzecz jak tutaj, tylko po prostu mm, zamiast hello damy witaj, czyli też spolszczymy sobie i tutaj na sztywno sobie damy Moje imię. Mamy komunikat, tak? I tutaj w tym miejscu, gdzie mamy home'a, możemy wyświetlić sobie tą zmienną. I oczywiście możemy to zrobić w ten sposób, że otworzymy sobie tag P H P, zrobimy echo komunikat, średnik i zamykamy tag P H P i to w naszym przypadku powinno zadziałać. Odświeżamy i mamy tutaj witaj Mikołaj, tak? Mamy tutaj ten tekst wypisany. Yy, więc ok, spoko, można tak zostawić, ale jest prostszy sposób. Mianowicie zamiast używać tego pełnego takiego e, tutaj pełnego sformułowania, możemy zrobić to w taki sposób, że zamiast P H P echo wrzucamy znak równości, tak? Czyli znak równa się. I tu możemy zrobić komunikat, zostawiamy tak jak jest i wywalamy średnik, bo ten średnik też nam tu nie jest potrzebny. I to jest skrócona notacja dla właśnie szablonowania, czyli dla używania różnych wartości w szablonach H T M L-owych. Ok, no to mamy w dalszym ciągu tak samo jak mieliśmy, to się nic nie zmieniło, ale musimy pamiętać o jednej rzeczy. Nasza zmienna wskazuje, yy, czy zalogowany, wskazuje na false, czyli my nie jesteśmy zalogowani. No to jak zmienić ten komunikat w zależności od tego, czy nasza zmienna jest fałszywa, czy wartość naszej zmiennej jest fałszywa, czy prawdziwa. Używamy do tego instrukcji warunkowej, czyli warunku po prostu na szybko. Jak go napisać? Napiszemy go w ten sposób. If, czyli po angielsku jeżeli, i w nawiasie sprawdzamy, czy zalogowany. Otwieramy klamrę i zamykamy klamrę w ten sposób. I teraz to, co będzie w tym, waru-, w tym warunku, tak, wewnątrz tych klamerek, pomiędzy tymi klamerkami, jeżeli wartość w naszej zmiennej czy zalogowany będzie prawdziwa, tak, możemy zrobić też w taki sposób, czyli przyrównujemy dwa znaki równa się true, to oczywiście jest jednoznaczne z tym, ponieważ wynik przyrównania właśnie wartości w naszym przypadku true do true będzie również true, czyli będzie również prawdą, tak? Prawda jest równa prawdzie? No jest, tak? Więc jest prawdą. Więc w naszym przypadku tutaj będziemy mieli, e, prawdę i tu będziemy teraz mieli fałsz, więc możemy się równie dobrze tego pozbyć i tego nie sprawdzać, tak? Sprawdzamy tutaj, e, czy zalogowany, czyli jeżeli użytkownik jest zalogowany, no to wtedy możemy coś zrobić. No to w takim wypadku przerzućmy sobie ten komunikat tutaj.
I spójrzmy, co się stało. Tak, odświeżamy sobie stronę i o, OK, dostaliśmy jakiś komunikat. To jest ostrzeżenie, że e, niezdefiniowana zmienna komunikat. No, dlaczego niezdefiniowana? No bo sprecyzowaliśmy tylko tak naprawdę jeden przypadek, jeden, jeden scenariusz, czyli kiedy użytkownik jest zalogowany. A co w przypadku, kiedy nie jest, czyli w naszym przypadku obecnym mamy, czy zalogowany jest równe false, czyli jest równe nieprawdzie. Ok, no to musimy teraz dać przeciwny warunek. Robimy to wykorzystując słówko kluczowe else, czyli w przeciwnym razie, tak? Czyli sprawdzamy, jeżeli jest użytkownik zalogowany, no to ok, mamy taki komunikat. W przeciwnym razie, tutaj oczywiście również możemy sobie wrzucić klamerki, tak? I pomiędzy tymi klamerkami, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, wrzucamy sobie komunikat zaloguj się. OK. Tutaj nic nie zmieniamy, zostaje wszystko tak jak było i sprawdzamy, jak teraz wygląda nasz navbar. No mamy komunikat zaloguj się. OK, no to w takim razie co się stanie, kiedy my ten false zmienimy na true, czyli jesteśmy zalogowani, tak? I no jesteśmy zalogowani. W takim razie, jeżeli jesteśmy zalogowani, odświeżamy stronę, dostajemy komunikat witaj Mikołaj. Tak więc wszystko tutaj pasuje. W ten sposób możemy użyć tak naprawdę z y, instrukcji warunkowej do sprawdzania, czy coś jest prawdą. Oczywiście w wielu przypadkach będziemy operowali na różnych typach danych i wtedy właśnie przyda się nam ten operator przyrównania, czyli te dwa znaki równa się, żeby sprawdzić, czy coś jest równe czemuś, bo nie zawsze musi być tak, że operujemy sobie na właśnie tak zwanych war- wartościach bulowskich, czyli prawda, fałsz. Może to wyglądać na przykład w ten sposób, że czy zalogowany i tutaj damy sobie tekst zalogowany. OK. I teraz w tym przypadku, co dla wielu, którzy nie ogarniają jeszcze, może być dziwne, mamy nasz witaj Mikołaj, czyli tak jakbyśmy byli zalogowani. Co tu się stało? No, w przypadku, kiedy mamy ciąg znakowy, który jest niepusty, czyli nie mamy sytuacji, w której ta zmienna ma w sobie pusty ciąg znakowy, czyli takie coś, czyli otwieramy i zamykamy od razu apostrof lub cudzysłów, to wtedy przez język P H P taka zmienna jest niepusta, czyli ma wartość prawdy, tak? Jest prawdziwa, tak? Mamy jakąś dane tutaj, więc tak to wygląda. Ok, no to nie chcemy na tym bazować. My nie chcemy, żeby on sprawdzał, czy to jest niepusty ciąg znakowy, czy pusty ciąg znakowy. Chcemy, żeby nam konkretnie sprawdził, czy tak, nasza zmienna, czy zalogowany jest równa ciągowi znako-, znakowemu zalogowany. Teraz jak odświeżymy, to oczywiście znowu nic się nie stanie, ponieważ no, nasze ciągi znakowe są równe. Ale jeżeli tutaj zmienimy na niezalogowany, to w tym przypadku już nasz navbar się zmienił i znowu pokazuje nam komunikat zaloguj się, ponieważ nasze dwa ciągi znakowe nie są równe sobie. Tak więc w ten sposób możemy sprawdzać po pierwsze, czy mm, nasza wartość prawda fałsz jest prawdziwa. Możemy sprawdzać, czy nasz ciąg znakowy, który powiedzmy, nie wiem, dostaliśmy z pliku czy z bazy danych, czy jest pusty, czy nie jest pusty, tak? Bo wtedy po prostu wywalamy ten, ten symbol równa się, równa się, ten operator przyrównania i zostawiamy samo czy zalogowany. I tak samo możemy zastosować przy wartościach boolowskich, czyli przy prawda i fałsz, tak? Jeżeli ta zmienna ma w sobie prawdę, wtedy wejdzie w ten pierwszy blok, jeżeli nieprawdę, no to wejdzie w ten drugi blok. I w ten sposób możemy sprawdzać pewne warunki, tak? Czyli możemy warunkować wyświetlenie jakiegoś komunikatu w zależności od tego, czy jakaś wartość jest taka, czy inna. I wtedy możemy na przykład użytkownikowi zalogowanemu wyświetlić komunikat z jego imieniem, a użytkownikowi niezalogowanemu zaproponować zalogowanie się do naszej aplikacji.